O, o tym, że projekt został idealnie wcelowany w potrzeby osób młodych.
Od czasów Jacka Kuronia nasz lokalny pośredniak przeszedł długą drogę zmian, również lokalowych, by zaistnieć w naszej społeczności jako Powiatowy Urząd Pracy. Zwyczajowa forma poszukiwań i ofert pracy istnieje nadal, ale popularny P U P ma znacznie szerszy zakres działań, w tym szkolenia, spotkania ze specjalistami działającymi na rynkach pracy, realizację programów, projektów, ale to dalej niewielki zakres tej wyjątkowej działalności, z myślą o pracownikach, zwłaszcza tych, którzy bardzo długo są nieaktywni zawodowo. Wracając do projektów. W czerwcu bieżącego roku podczas konferencji pod nazwą Czas na Młodych minister Marlena Maląg wręczyła w Lesznie promesy realizatorom projektów wybranych w naborze pod nazwą Czas na Młodych – Punkty doradztwa dla młodzieży. Na realizację tego programu Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej przeznaczyło z Funduszu Pracy siedemdziesiąt trzy i pół miliona złotych. Powiatowy Urząd Pracy w Tucholi otrzymał promesę w wysokości trzystu osiemdziesięciu siedmiu tysięcy sześciuset czterdziestu sześciu złotych na realizację projektu pod nazwą Informujemy, wspieramy, pomagamy – Punkt doradztwa dla młodzieży. Projekt pilotażowy został zrealizowany i kończy się trzydziestego pierwszego grudnia bieżącego roku. Dzisiejsza konferencja stanowi jakby podsumowanie całej działalności tucholskiego P U P u. Nazwa spotkania Uczymy się przez całe życie wydaje się być adekwatną do rzeczywistości i nie bez kozery znalazły się tam punkty godne omówienia. Prócz oficjalnego zakończenia wspomnianego projektu omówiono kwestie dotyczące tego, co nas czeka w najbliższej przyszłości, choć to trochę wróżenie z fusów, bo mamy świadomość gwałtownych zmian po wymianie ekipy rządzącej. Oczywiście nie powiedziano tego wprost. Zaistniała też kwestia utrzymania własnej działalności w kontekście otrzymania wsparcia z projektu, który pozwala na powstanie nowego stanowiska pracy i doposażenia go w niezbędny sprzęt. Tradycyjnie na zakończenie podsumowano mijający rok.
Projekt został idealnie wcelowany w potrzeby osób młodych. Jako wieloletni pracownik urzędu naprawdę jestem dumny z tego, jak wiele się zmieniło, jak bardzo urząd podchodzi nowocześnie, jak szeroko do, do sposobu angażowania ludzi, szukania drogi zawodowej. Mam nadzieję, panie dyrektor, że będę mógł jeszcze wyjść po tym, co teraz powiem, bo pozwolę sobie na taką osobistą dygresję, że urzędy pracy no, nie miały dobrego P R u i chyba nie mają do dzisiaj. Słynne słowa w urzędzie pracy, pracy nie znajdziesz, praca jest tylko dla znajomych i tak dalej, i tak dalej.
Proszę Państwa, jak przystępowaliśmy do realizacji tego projektu, to otworzyliśmy taki punkt rekrutacyjny, no i zrobiliśmy dla takiego filmu promocyjnego zdjęcie naszych pracowników zespołu projektowego. No i tak usiedliśmy, patrzymy i mówimy, no cóż, ale średnia wieku naszych pracowników zdecydowanie przewyższa trzydzieści plus. No i jak to się ma do hasła czas na młodych? Jeżeli chodzi o wiek naszych bezrobotnych, no to generalnie najwięcej mamy zarejestrowanych osób w tak zwanym wieku najbardziej produkcyjnym, czyli od dwudziestego piątego do czterdziestego czwartego roku, przepraszam, czwartego roku życia. O, tu, do czterdziestego czwartego roku życia, to jest prawie pięćdziesiąt procent. No i niestety najwięcej osób zarejestrowanych pozostających bez pracy powyżej dwudziestu czterech miesięcy.
Dzięki P U P-owi udało nam się tego dziennikarza kolejnego zatrudnić. Zakupiliśmy dla niego sprzęt wysokiej klasy fotograficzny, ale już nie tylko właśnie zdjęcia, bo zakupiliśmy też bardzo dobry sprzęt do obróbki filmowej. Będziemy mogli kręcić filmy, znaczy i tak to robimy, ale te, te filmy będą mogły być po prostu jeszcze lepsze. Zakupiliśmy D J I, bardzo fajne mikrofony, gdzie ten dźwięk dzięki temu będzie mógł być naprawdę wysokiej jakości. Wiemy, gdzie oglądacie te filmy, wiemy, jakie oglądacie, więc będziemy starać się je robić po prostu coraz, coraz to lepsze. Mikrofony, aparaty powiedziałem. Aha, oczywiście komórka, która też niestety już tak naprawdę nie służy do dzwonienia, tylko komórka to jest podstawowe narzędzie dziennikarza. Wiem to po sobie, bo nie wiem, dziewięćdziesiąt procent filmów, które nagrywamy, czy, czy z wydarzeniówki, czy z wydarzeń kulturalnych, kręcimy telefonami. I to są wysokiej jakości nagrania w cztery K, Full H D. To wszystko można zrobić, jeśli ma się odpowiedni sprzęt. No i dzięki temu dofinansowaniu takim sprzętem możemy, możemy teraz po prostu, możemy z niego korzystać.
W jaki sposób działamy? Jak już szefowa wcześniej wspomniała, <laughs> jest to nasz stacjonarny punkt, gdzie widać naszą średnią wiekową, więc my byśmy się nie kwalifikowali do udziału w tym projekcie, natomiast myślę, że radzimy sobie z jego realizacją. Działamy stacjonarnie poprzez punkt, który znajduje się w naszym urzędzie na drugim piętrze w pokoju dwieście osiem. Jest on czynny od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do siedemnastej, do piętnastej, do czternastej, przepraszam. Natomiast po wcześniejszym umówieniu się z naszymi specjalistami y, można korzystać z tego punktu w godzinach od piętnastej do siedemnastej.
Postanowiliśmy wyjść naprzeciw, że tak powiem, trudnej sprawie, z którą borykamy się już pewnie od kilku lat. Każdy z nas to widzi, że ta komunikacja taka społeczna, nawiązywanie nowych kontaktów, zwłaszcza wśród młodych ludzi właśnie jest na coraz niższym poziomie. Chcieliśmy właśnie temu wyjść naprzeciw, dlatego stworzyliśmy takie trzytygodniowe szkolenie, nazwaliśmy je Nowy Ja i to właśnie ten projekt był skierowany właśnie zwłaszcza dla osób do, do trzydziestego roku życia oczywiście, zwłaszcza dla osób długotrwale bezrobotnych, które właśnie, że tak powiem, z tym wspomnianym przeze mnie wcześniej, że tak powiem, problemem się borykają. Oczywiście osoby nie były przypadkowo zaproszone do tego projektu, gdyż były wcześniej właśnie objęte też już poradnictwem indywidualnym i, że tak powiem, po głębszych przemyśleniach po prostu pewne osoby zaprosiliśmy do tego projektu. Trwał on trzy tygodnie, sześćdziesiąt godzin zajęć takich, powiedzmy, dydaktycznych. Oczywiście dodatkową motywacją było stypendium dla tych osób, które, że tak powiem, w tym czynie uczestniczyły oraz również zwrot kosztów dojazdu dla osób, które tego potrzebowały.